Cześć Wam wszystkim. W dniu dzisiejszym zrobimy sobie test od zera do tieru ósmego i dzisiaj weźmiemy sobie kostur natury. Tak jak się postać nazywa, tak sobie zrobimy test. Postaram się pobić y, rekord w wbijaniu tego tieru ósmego. Ostatnio na tym kanale robiliśmy Arkanista, wcześniej robiliśmy pikę od zera do setnego levelu. Mam nadzieję, że dzisiaj ten czas będzie e, troszkę lepszy. Wtedy zeszliśmy przy tym drugim teście poniżej sześciu godzin. Mam nadzieję, że teraz będzie troszkę lepiej, ale tam nie robiliśmy samouczka i również tam już na e, głównej swojej postaci robiłem, tak? A tu zrobimy sobie taki test, że jesteśmy nowymi graczami i zaczynamy sobie grać. Zasady pewnie znacie, więc nie będę tutaj się wywodził, jak to wygląda. Przechodzę, po prostu wchodzę do świata, odpalam sobie stoper, wchodzę i zaczynamy grać. Zobaczymy, ile czasu nam zajdzie. No właśnie, jestem po samouczku, no ale niestety trzeba piętnaście minut być w samouczku, żeby móc gdziekolwiek przeskoczyć, więc jesteście zmuszeni posłuchać mojego jakiegoś tam wywodu na temat tego, co tu będziemy robić. I tak, tu postaram się również zaczerpnąć takich informacji dla nowych graczy, że jak ktoś by się na przykład przygotowywał do grania w Albiona, to będę pokazywał, postaram się jak najmniej mówić, tylko po prostu pokazywał takimi urywkami, co robiłem w danym etapie, czyli na przykład gdzie używałem książki, co kupowałem, gdzie co ulepszyłem, w jaki sposób oraz gdzie na przykład biegałem i w te, yy, na takiej zasadzie, żeby ktoś, kto będzie to oglądał jako nowy gracz, mógł zrozumieć, w jaki sposób ja tak szybko doszedłem do tego setnego levelu. Zobaczymy, czy szybko, tak mi się wydaje, że postaram się jak najszybciej to zrobić. I również też będę starał się jak najmniej mówić, tylko żeby sobie leciała gdzieś muzyka w tle i żeby było po prostu widać akcję, co robiłem, żeby po prostu gracze z większym doświadczeniem też przyjemnie mogli sobie to oglądać, po prostu, nie wiem, jedząc jakiś obiad, czy czekając na coś, wpuścić sobie w tle i sobie po prostu dla przyjemności oglądać. No jak widzicie, jeszcze trzydzieści pięć sekund muszę czekać, żebym mógł wskoczyć na e, nowe wybrzeże, więc ja już po prostu tu ucinam i będę jakieś tam wstawki dawał, jak będzie coś ciekawego. No i oczywiście jak będę miał jakieś przemyślenia, również się nimi z wami podzielę. No i mamy premium. Ja tylko tak dla szybkości na przypomnienia, że warto wam dołączyć do jakiejkolwiek gildii od samego początku, żebyście mogli sobie mieć więcej y, procent do Więcej procent do potęgi, jeśli chcecie grać na czarnych mapach, tak? No dobra, to tylko takie moje y, informacje dla nowych graczy, że naprawdę warto dojść do jakiejś gildii i sobie po prostu mieć jakiś lepszy bonus. No dobra, zabieram się za robotę.
Don't be shy.
Mija nam za chwilkę <clears throat> pierwsza godzina. Ja sobie za chwilkę przerwę zrobię. Tylko wystawimy rzeczy. I zrobimy sobie szybkie podsumowanie po pierwszej godzinie grania. Mm, dobra, buty możemy wystawić. Raz, dwa, dziewięć, pięć. Dobra, to wszystko to szybka sprzedaż. <clears throat> No i dobra, mamy dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące. Yy, broń na pewno sobie kupimy lepszą. Wielki kostur natury. I chcemy, żeby to był uu, już sześćdziesiąt tysięcy, a pięć jeden. czterdzieści cztery, widzicie, lepiej pięć jeden kupić. No dobra. I już w miarę ładnie to wygląda. Kupimy sobie jeszcze konia w zbroi. Dobra, koń w zbroi. Najdroższy mój przedmiot, ale e, tylko taka, tak informacyjnie. Bardzo irytujące to jest, jak gracze, którzy mają, nie wiem, pięćdziesiąt, sto, dwieście milionów fejmu, widzą chłopa, który ma, no dobra, teraz to mam dwie-, osiemset dwadzieścia tysięcy sławy, ale miałem tam trzysta tysięcy, czterysta i biegali za mną, żeby mnie zabić. Ja rozumiem, zaraz mo-, mogę dostać komentarze pod stroną, ta gra na tym polega i tak dalej. Tylko ci sami gracze najczęściej piszą, Albion umiera, y, ludzie przestają grać i tak dalej. No, jak mają ludzie grać, skoro są nowymi graczami, nie znają świata, wychodzą na czarne mapy i chłop ubrany w osiem dwa, w siedem jeden i tym podobnym biega, zabija cię i wychodzisz dwa czy trzy razy, giniesz i odechciewa ci się grać. Wyłączasz tą grę i przestajesz grać, mając dwieście czy trzysta tysięcy fejmu, a gracz, który cię zabija, nie zyskuje na tym nic. Dla mnie to jest absurd. No ale Każdy robi to, co uważa. Ja uważam, że nowych graczy, jak widzimy, kto ma, nie wiem, dwieście, trzysta, pięćset tysięcy fejmu, uważam, że nie powinniśmy na czarnych mapach bić, żeby ci gracze grali, bo jak oni będą grali i zdobędą trochę tego fejmu, to potem jak zginą, to stać ich na to, żeby kupić set i nie odejdą od tej gry. A jak będziemy zabijać takich nowych graczy, no to, dla, to ci ludzie będą po prostu odchodzili z gry i po prostu będą za chwilę pustki na, na, na serwerze. No ale dobra, to tylko taka mała refleksja na ten temat, mało istotne. E, dobra, godzinka minęła. Ja odkładam książki. Konia też sobie odłożę, jakbym zginął. Zobaczmy, co nam dziennik dał. Odbierzmy wszystko. I zobaczcie, ile już książek mamy. Ja książki będę sobie zbierał i książki zrobię sobie praktycznie na samym końcu. Nie napraw, tylko ten sortuj. Na samym końcu sobie książki tomiska zrozumienia zużyjemy, żeby po prostu te ostatnie poziomy sobie ułatwić w wbijaniu. Dobra. Rozmawiam, leci mi czas, bez sensu. Ja uciekam. Będę za jakiś czas, dla was to będzie po prostu za sekundę.
Wróciłem sobie do miasta z tego powodu, że minęło nam pięć godzin i odbierzemy sobie wszystkie nagrody z dziennika. Wszystko odebrane, odebrane. No i dobra. Mm. Zuży-, zużyjemy wszystkie to, y, tomiska i zobaczymy, ile będzie nam brakowało do setki, tak? Dobra, to wszystko teraz sobie sprzedamy. I dobra, tak mamy. No dobra, łykamy sobie tomiska wszystkie. I sprawdzamy, co, ile nam po prostu braknie. No okej, teraz sobie sprawdzimy, jakie poziomy są wbite. I mamy w poziom wbity dziewięćdziesiąty szósty, czyli brakuje nam czterech poziomów, cztery i pół, e, co ja gadam, trzy i pół poziomu, ale jeśli byśmy chcieli, to jak robimy na czarnych mapkach, to mamy łaskę. Mamy czternaście tysięcy łaski, więc teraz mógłbym dobiec i kupić dzienniki łask, e, dzienniki zrozumienia, aż siedem sztuk.
We shape what ends others.
Taki dziennik daje nam dwieście tysięcy sławy, czyli moglibyśmy mieć milion czterysta sławy więcej.
History is written by the victors.
I milion czterysta sławy więcej, już wam mówię, To prawie jest yy, wbity cały poziom.
Which guild sent you?
Praktycznie mamy cały poziom, ale możemy za to też zamienić na dziewięćdziesiąt pięć sztuk takich
May our paths
i mieć z tego silver. I jak widzicie, moglibyśmy mieć prawie już skończone w pięć godzin, ale dobra, ja pójdę expić. Sprzedam te rzeczy, które tutaj mam.
Honor guide you.
Ja pójdę expić i zobaczymy jeszcze z expieniem. Pamiętajmy, pięć godzin, pięć minut moglibyśmy mieć yy, praktycznie już wbity kostur na maksa, ale dobra. Będzie, pójdziemy sobie tutaj, żeby, że chcemy troszkę jeszcze kasy na tym zarobić. Dobra, idę expić w takim razie. Tak jak przed chwilą widzieliście, stoper został zatrzymany idealnie w tym momencie, kiedy wbiłem setny poziom. Jest to pięć godzin trzydzieści minut. pięć i pół godziny od startu gry, czyli od samouczka, czyli zakładając postać, robiąc pięć i pół godziny i mamy setny poziom yy, kostura natury wraz z całym secikiem. Oczywiście można było to zrobić w pięć godzin, jeśli byśmy kupili wcześniej książki, tak jak wcześniej pokazywałem, ale zachowaliśmy sobie łaskę, więc teraz sprawdźmy sobie, ile dostaniemy kasę za to, że sobie zostawiliśmy tą łaskę i tak naprawdę dwadzieścia pięć minut dłużej tam ekspiliśmy, tam chyba było pięć godzin, pięć minut.
Be victorious.
Dobra, mamy dziewięćdziesiąt dziewięć wyssanej energii i pójdziemy sobie ją sprzedać.
Don't be shy.
Zlecenie sprzedaży po jedenaście tysięcy sto, a od razu mamy po dziewięć. Nie, my sobie wystawimy po jedenaście tysięcy sto i będziemy mieć z tego milion. Będziemy mieć z tego milion, plus do tego jak sprzedamy sobie wszystkie rzeczy,
Stay honest.
plus zużyjemy worki, To moi drodzy, co tu jeszcze mamy do odebrania? Odbierz wszystkie. I mamy wtedy tak naprawdę dodatkowo pięć milionów, czyli w pięć i pół godziny zarobiliśmy pięć milionów i wbiliśmy setny poziom od zera do setki na nowej postaci, więc nie można teraz zarzucić tutaj, że miałem jakieś specki z, y, na itemach, tak jak robiłem to na swojej głównej postaci. Tu robiliśmy na nowej postaci. Czy da się zrobić to w pięć godzin? Da się zrobić to w pięć godzin, nawet nie zużywając łaski. Kwestia szczęścia z mobami na mapie. Teraz jak biegałem, to praktycznie duże bossy były tylko dwa na samym początku, reszta same mini bossiki i praktycznie zero ulepszonych mobów. No i tak to mniej więcej wyglądało. Mogę wam pokazać statystyki. osiem milionów dwieście fejmu ogólnego zostało wbite, więc można powiedzieć, że wynik ładny, albo może mi się tylko tak wydaje. Dajcie znać w komentarzach, czy według was na pięć i pół godziny od nowej postaci osiem milionów dwieście łącznej sławy, czy to jest dużo, czy mało. Ja oczywiście wam pewnie dam wycinek tutaj teraz, że jak wszystkie itemy się sprzedały, ile tak naprawdę wyszliśmy na, na ten, na czysto, tak? W jaki sposób. No dobra, dajcie znać, jaką kolejną broń sprawdzamy od zera do stu. Jak będzie jakaś ciekawa broń, to może zrobię jeszcze raz taki po prostu od zera do stu. Ja oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału. Życzę wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się. Hej!